Dobra, witajcie. Dzisiaj chcę rozebrać automat zmiany biegów z tego silnika od Rometa 023. Jak widzicie, nawet nie ma kulki, sprężynka jest w jakimś takim średnim stanie, no ale jest. Jest takie pokorodowane, więc jak już znacie troszkę mój kanał, wiecie, że będę czyścił to kwaskiem cytrynowym i gorącą wodą. A resztę oczywiście wyczyszczę bezną ekstrakcyjną i sprężonym powietrzem. Także co, zabieram się do roboty. Rozbieramy. Pierwsze co, ściągamy zegar. Ściągnięty. Patrzymy, jak co idzie. Aha, dobra. Wezmę, spróbuję śrubokrętem ściągnąć. Dobra, wziąłem sobie śrubokręt, więc spróbuję zrobić to śrubokrętem. Czy mi się uda? Może. O, chyba się uda. Dobra. Udało się śrubokręcikiem. Mamy tego zegara. Pod spodem mamy taką podkładeczkę. Proszę bardzo. Wygląda jak jakaś zwykła raczej podkładka. O, i teraz wysuwamy. Ściągamy. Tak to wygląda. Pewnie jakbyście to ściągali, jak byłoby sprawne, to ta kulka by wam wyleciała. Tutaj jest w takim stanie, jak widzicie. To jest tak. Podkładka. Taka sprężyna tutaj. Na tym wszystkim. No i ten automacik tutaj cały. Dobra, to wszystko wrzucę. Nie będę tu chyba nic ściągał bardziej. Tak. To jest na takim wieloklinie, więc nie będę tego zbijał. Chociaż może warto by zbić. Dobra, jak to wrzucę i wyczyści się całość, będę myślał nad zrzuceniem tego i tam ewentualnie jakimś podczyszczeniem. No, tą podkładkę, dobra, połóż tutaj. To jakieś poprzylepiane czy przyspawane. Ciężko stwierdzić. Dobra, nie baw się, odłóż to. Tutaj co mamy? Tą sprężynę. Mam nową. Wydaje mi się, że jest troszeczkę inna. Chyba ktoś to rozciągał, bo ma taki niesymetryczny kształt.
Widzicie, a tu jest nowa. Z kuleczką. Czyli to szrot. Tutaj będzie mamy nowe. Tutaj gniazdo trzeba wyczyścić. Będzie picobello. O, to wszystko wyczyszczę zaraz pędzeluszkiem. Będzie gitara. Dobra, tutaj robię roztwór i wrzucam. Także widzimy się, jak to będzie wyczyszczone. A więc tak. To mam już umyte. To oczywiście jest odbarwione aluminium, tak samo jak tutaj. Ale poza tym mamy wszystko czyste. Teraz a propos tego mechanizmu. Postanowiłem, że jednak to rozbierzemy, żeby to było wszystko czyste. Tu tą sprężynkę trzeba odgiąć. O, pociągnąć do siebie i w zasadzie schodzi. To wszystko pójdzie do wyczyszczenia. O, teraz tu się rusza. Dobra. I teraz tak, tutaj mamy takiego też jakby zagierka, którego warto ściągnąć. O, hops. Dobra. Podkładka. O. I co, myślę, teraz to już zejdzie. O. Tak to wszystko idzie. Podkładeczka między nimi. Taka. Ten cały automacik. Co wybić to? Nie wiem. Tak, puknę, zobaczymy. No wyszło. I wszystko wyczyścimy. Tej rdzy. I będzie gitara. Tu w zasadzie to bym jeszcze domył wszystko. Ale dobra. Tutaj tu się rusza. Chyba powinno się ruszać, mnie się wydaje. Wszystko jest w dobrym stanie. Tutaj też, tutaj też. Złożone jest tak jak teraz. Ja to rozkręcę.
Dobra, odkręcę jeszcze to. No i w zasadzie to będzie tyle. I wrzucamy do mycia.
Patrzcie, jak działa. Rdza, metal i gorąca woda. O matko, już przyparował mi ten. I gorąca woda z kwaskiem cytrynowym. Ładna reakcja. Widzicie, jak wszystko lata? Jak kupię małą myjkę ultradźwiękową, to zrobimy dodatkowo to jeszcze w myjce ultradźwiękowej. Zobaczycie, jakie są efekty. W sensie dużo szybsze. A teraz zobaczcie, jak wszystkie elementy wyglądają po odrdzewianiu. No są już troszeczkę wilgotne, ale nie ma praktycznie żadnej na nich rdzewki.
Także można wszystko to, co trzeba przesmarować, składać.
Teraz mamy drugą część, czyli składanie tego wszystkiego w całość. Także zaczynamy. Tutaj pośpieszyłem się, już sobie zegara założyłem, ale specjalnie dla Was zrobię to jeszcze raz. Zaczynamy sobie najlepiej od wałka. Tutaj mam już nowy zegar. Zakładamy sobie zegarka. Już nieraz powtarzam, że zegar ma takie dwie strony. Jedną taką ostrzejszą, drugą taką bardziej owalną. To ostrzejszą zawsze w tą stronę, którą ma nie wyskoczyć, czyli w tym przypadku tak jak teraz. Czyli biorę, zakładam, zegarek siedzi. Teraz co? Teraz idzie, proszę Was, ten element tą wypustką w stronę zegara, tak jak teraz. Potem idzie ten element, który tutaj kulka zapiernicza po nim, ale przedtem wkładamy taką oto podkładkę między jedno a drugie, tutaj w to miejsce. Teraz ten element.
Cyk. Teraz tak. Tutaj idzie podkładeczka taka mniejsza. Zakładamy. Na to idzie tutaj mały zegar. Od razu sobie go wezmę. Kupiłem nowe. I tu go założę. Tu mam taki zegarek. Taki trochę wygląda jak kleszcz. Śmiejesz, że to jest kleszcz. O, coś tutaj. A, bo, przepraszam, tu nie jest zegar. Zegar to jest tutaj. Tu jest taka zapinka a la półksiężyc, o taka. Więc sobie ją tutaj zapinamy. Ładnie weszła. Wpinamy. Czymś to trzeba dopchnąć. A, niech będzie tym. Dobra, wepchnąłem. Także już ładnie siedzi. Następnie bierzemy sobie tą sprężynę. Ona jest tak jakby, o, macie jeden zwój niżej, jeden zwój wyżej. Czyli ten zwój idzie na dół, a ten zwój, który idzie wyżej, przekładamy naprzeciwko tych bolcy. Inaczej będzie wam prężyło i no nie będzie to trzymać. Czyli tego, jak macie dolny zwój, kładziecie tak tutaj, żeby to ładnie siedziało, a drugi, ten wyższy, przekładacie przez górę. I wtedy wam to elegancko będzie siedziało. Sobie dopchnę kluczem. No i tutaj w zasadzie mamy skończone. Teraz tak. Ta podkładeczka idzie tutaj. Choć nie wiem dlaczego taka, bo bardziej mi pasuje taka. Więc tą założymy. Cyk. Potem do tej aluminiowej części wkładamy od góry sprężynę, choć ja sobie to lekko nasmaruję, żeby to płynnie potem chodziło. I tą sprężynkę z lekka smarem przetrę. Na pewno nie zaszkodzi. Wkładamy w dziurkę. Ale tą dziurkę tam bym smarnął lekko. O. Teraz tą sprężynkę. To ładnie pracowało. A w paznokcie mi wlazło.
Dobra. To bierzemy kuleczkę. Tu nakładamy. Samą kulkę też bym troszkę przesmarował. I to, po czym będzie się suwać, też bym lekko przesmarował. Dobra. No i teraz zakładamy to w ten deseń. Kuleczka siedzi. No, spadła. Nie, nie uciekaj mi. Patrzę przez telefon na to wszystko, dlatego nie mogę tego nie zrobić jakoś bardzo precyzyjnie i mi to lata. O co tu chodzi? Czemuż to nie pracuje jak trzeba? Nie rozumiem. Wszystko wchodziło, teraz nie wchodzi. A, tu się zaparło, dobra. A, człowiek to jednak jest czasem. To mi się zaczepiło. No, wlazło jak w masło. No dobra, i biegi pracują. Super. Teraz tutaj zegar. I powinno być w porządku. O, ten zegar jest za duży. Mam drugi. No i ten będzie pasował. Muszę was na chwilę tutaj odsunąć się i zaraz wam pokażę, gdzie założony. Muszę to szczypeczkami sobie złapać, ale muszę zrobić to poza kamerą, no bo nie zrobię tego tak tu przed wami. No i zegarek założony. Także możemy teraz zakładać na silniczek.